Hej wszystkim, dzisiaj nagrywamy odcinek z Toki, jak ona idzie na kontrolę, ta dziewczynka. No i pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę, bo dwieście subskrypcji w lipcu będzie warte. To? Okej, no i niestety ta młoda musi nosić tą maskę do oddychania, aż trochę niepodrośnie, bo tak lekarz jej zalecił. E, teraz kto będzie trzymał? Śpia. Śpię. No i tutaj muszę wyciągnąć wszystkie moje instrumenty. Nagram i mówię przemowy. Kroplówka gdzieś tam może być luźno. Dziecko, niestety twoją jedną, moją jedną kulę muszę gdzieś tam wsadzić. <clears throat> No to idziemy. My? Hmm. Mm? No dobrze. Ech. Czemu mnie zwolnili? O, proszę pana, wszystko dobrze? <laughs> Ja tylko pana je wylano. Bo, a, numerek cztery, dziękuję bardzo. Proszę do pani, zaraz sprawdzę jakiej. Na dwójkę do pani Irenki. Polecam. I proszę o to tabletki dla dziecka, jak coś. No to dziękuję bardzo. Dzień dobry, ja na kontrolę. I na kontrolę. To ja powiem. Czy tu jest jakiś lekarz, czy co? Hmm. Hmm? Kochanie, gdzie jest ten mój mąż? No dobra, bo ktoś mnie chyba woła, jakiś pacjent. No to dzień dobry. Ja kontrolę. Dobrze. Czy pani nogi nie są takie opuchniałe? Yy, okule może pani gdzieś tam sobie wyrzucić lepiej. Musimy serduszko bije jak można u dziecka, zastrzyk. Ciu. Serce bije dobrze. Ust tylko jeszcze dościsnę. Mm, Okej.
Okej, może pani się czasem trochę potykać, ale to tylko będzie przez dzień albo dwa. No to miłego dnia. Można popatrzeć na trzecie piętro, jak chce pani. Okej. Hmm? O! No dobra, ja coś tam sobie zjem. Albo pójdę już do domu. No dobrze, już mamy. A może... Przecież dzisiaj mam poćwiczyć przemowę. Boże, ja muszę zadzwonić po jakąś opiekunkę. Ja się muszę pierwszy pakować. Boże, święty. Hmm, co ja mam zrobić z tym zbitkiem papieru? O nie, muszę szybko biegać. Pani Ireno! No co znowu? Że jestem inną pa- że jestem panią, panią, panią Basią. No dobrze. Dobra. Proszę popilnować i teraz ją dać na drzemkę, albo, bo ona ma, <laughs> no, myśmy o wypadku wszystko usłyszałam, kochanienka. I proszę teraz mopsika pilnować. Do widzenia. I spokojnie. Spokojnie, niech pani będzie spokojna trochę bardziej. Dobrze. No, tak się jest zdenerwowanym czasem występem. Albo próbami do występu. Dobra, no musimy iść po klientkę. Dzień dobry. Zdążyłam. Oczywiście, że tak, kochana, zawsze. Zdążyłaś, oczywiście. Oczywiście, że zdążyłaś. Kochana, oczywiście, że zdążyłaś.
Już w ogóle osoba chyba siedziała. To już jest jakby osoba, która sprawdza. Ty mówisz dzisiaj włoską przemowę. Dobrze. Włosy są ładne. A tu jest... No, włosy są ładne, a to jest pani Zuzia, która będzie pilnowała. Okej, no to ja... Mm, ona tutaj ma, żeby wszystko nagrać do studia, proszę. A już wam nie przeszkadzam i zmykam. Dobra. Proszę zaśpiewać piosenkę Las, las, kiedy nie moje je lasy. Okej. I proszę o tego mieć kasztany. Okej. Las, las, to nie moje las, las, las. To nie mój las. Bo nie ma tak, że tego. Bo ten las mnie nie wyrwie nigdzie. Więc chodź ze mną, lesie. Chodź, chodź, chodź. Chodźmy z nami, żeby nie siedzieć w tych telefonach. Więc chodź, że ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną tego wieczoru, ze mną na grzybki albo tego świerszczyka. Koniec, idealnie. Dostałeś się do castingu. Super! No to miłego dnia. Dziękuję. Mam nadzieję, jeszcze zaśpiewam kolejną piosenkę, bo mamy tutaj do zaśpiewania jeszcze trzy piosenki. Okej. Okej. Okay. No ja ją dam do studia, już ją sobie tam nagrałam. Teraz ra- piosenka Rakieta, rakieta, gdyby tak nie było u nas. Okej. Rakieta, rakieta, gdyby tak u nas to nie było. Więc kosmos jest fajny, ja to mogę przysięgnąć. Więc chodź ze mną, cworku, ale ty jesteś na pewno bezpieczny. Więc my tam pójdziemy. <clears throat> Chodź, chodź, chodź ze mną. <clears throat> <clears throat> Chodź ze mną, chodź ze mną. Chodźmy ze mną, ludzie, bo nie pokażę za wiele, bo oczek nie wypada pokazywać za wiele. Teraz, teraz, ej, do tego jest jeszcze, teraz to z podkładem śpiewamy, a nie z jak piosenka, ale ci zaraz go sobie puszczę. Dobra. Tak, chodź ze mną, chodź. Ale taka zwrotka z podkładem, dobrze. Chodź, chodź, chodź ze mną, bo to będzie na pewno fajny dzień. Dzień. Dzień, dzień. Więc możemy coś sobie nie przekąsić. Apetycznego pączka. Więc pójdziesz ze mną. Chodź, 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 pączek, ja go zjem. Edku, możesz przegrać. Świetnie, świetnie. Nie? I teraz piosenka Miasto, Miasto. Podaj dalej. To już będzie trudniejsze. Więc teraz ubierz się po miasteczkemu. Ja tam dam inny parawan. E, dobra. Musimy z ciebie zrobić, jak się ubierałaś na miasto. Włosy ci trochę sprostujemy. Musimy ci zrobić inną fryzurę. Czekaj. No już dobrze. No już okej. No. Musimy tu szukać jakiejś... Ups, znowu mi się coś tam zawiesiło. Dobrze. E, do gry możemy znów wejść. No i musiałam podgłośnić dźwięk. Dlaczego? Bo żeby te instrument, ten jakby podkład niby mogło się słyszeć, żeby to ktoś ładnie oglądał. No, no dobrze, możemy się przebrać. Dobrze. No znowu mi się zacięło. No i do gry to wyjdziemy sobie z grzeczności. Okej. No dobrze. Teraz się możemy przebrać.
Zmienimy sobie fryzurkę. Idealnie, teraz można iść na występ. Kto gra na harfie? Ja. Super, bardzo ładnie. Muszę tylko zmienić scenę sobie. Okej. Chodź. Okej, teraz. Z podkładem chodź ze mną, bo ja cię bardzo lubię. Jedną okolicę. Tam można sobie rozpalić coś tam, coś tam, że wybiorę się do lasu. Więc scena już tak, więc chodź, chodź, chodź ze mną do lasu. Las tu jest fajny, nakarmię świerszczyka, a orzechy to też spadły z dębowego drzewa. Spadają grzecznie na kamyki, ale pójdę już do swojego zamku, bo nie dowierzanie, tutaj jest fajnie. Fajnie. <coughs> E? Harfa. Tak, bo tak mi tu fajnie. Chodź ze mną. Teraz można odkurzać. Teraz chodzenie. Chodź, chodź, zatańczmy. My ze mną. No. Ładnie, bardzo ładnie. Możecie schodzić. Można wyłączyć odkurzacz. Bardzo ładnie. Na pewno na teledysku będziesz miał z pani strony. Wracają wszyscy do swoich domów. Za tydzień będzie ta sama, będziemy śpiewali te same piosenki. No to dobrze, już z też przywitaniami wszystkimi. Miłego dnia. No to dobrze, bo to jest, bo ta postać produkuje właśnie piosenki i <laughs> No, o, dostałam jakiegoś anonimowego maila. Okej, teraz in... będziemy śpiewali inne piosenki z przebraniami. Dobrze? Pozdrowienia pani Grażyna Kowalczyk, dobrze. O, malutka już śpi, okej. Tylko wszystko od prądu odłączę. Lampy wszystkie wyłączone. Piekarnik tam się może świecić. A, to tam chyba sobie jeszcze coś na kolację gotowano. Okej, no to ja pójdę spać. Tymczasem następna rodzina. A już ściszę ten dźwięk. Zapomniałam, no dobrze. Okej. Uff, jaki był to wyczerpujący dzień. Pilnować dzieciaczków. Kartofle tam sobie zjem. Kwiaty to nie, tutaj sobie dam. Bez okularów trochę mniej widzę, dobrze, ale położę. Zasłony. Żeby wszystko było od prądu odłączone. To to jest tylko lampka, więc pójdę sobie spać. Dobra, teraz do mojej rodzinki. Świetna robota. Przepraszam. Ej, tu mówi w aucie. Więc jest ich piątka. Świetna robota, dzieciaki. Świetna robota. A jutro są piosenki. To już dostaliśmy swojego maila. Mam nadzieję, że będziemy grzeczni. No, dziewczynki. I w tym dniu musi wszystko być idealne. Ne? No, bo wiesz, co oni są? Czy wszystko jest od prądu odłączone? No to dobrze.
Wy tam sprawdźcie, czy wszystko jest idealnie. A my pójdziemy spać. Albo jeszcze zrobię sukienki weselne. No i garnitur. Bo oni przecież byli w ślubie Powiśle, Powiśle. Nie wiem, jak ta się tam lokalizacja nazywa, serio, nie pamiętam. Tylko muszę im zrobić sukienki. Żeby był tam jakiś dowód, że w, w tym Powiślu naprawdę byli, a nie, że to jest zmyślone. Ne? Zapomniałam, że ta postać nie ma kreator, że ta postać nie była w kreatorze wcześniej. Nie? Więc najstarsza córka to ogarnie chyba. Dobrze. Hmm. No dobra. No to to robimy. Teraz robimy panny młodej ubranie. Hmm. No dobrze. Nie wiem, jak coś... Zapomniałam, że ona też nie była w kreatorze, tylko ją sama stworzyłam. To najmłodsza córka się musi się zryzykować. Czyli Nikola. A najstarszej to możemy dać pokój. Ej, Nikola. Przepraszam, nie Nikola. Siostra. No musimy iść. Hmm. No dobrze, bo się nie chce. No Boże. To ja się w to przebiorę z grzeczności. To już idę do, te, do, już idę do tego kreatora. Teraz. No jeszcze się tu zawiesiło. Czekaj. No dobra, jestem już tam sobie. Dobra. Dobrze, że... No to teraz. Hm.
No to idziemy, teraz zrobimy my. Okej. No dobrze. Sukienki ślubne. I jeszcze ten taki wianec był ładny. Nie? I zapomniałam, że zrobiłam scenę. Później jej zmienię włosy, przysięgam. Na sto procent, że jej zmienię włosy, bo ona grała scenę. Nie? Nie? Dobra. Że była lekarką, bo lekarka była chora, a nikt nie mógł jej zastąpić. A zasada jest jedna, że każdy musiał chodzić w tym, tym w kucyku jednym, więc musiałam jej to zrobić. Ale później zapomniałam jej zmienić, ale no, już tam wszystko jest. Ty? Okej. No teraz możemy iść spać. Hm. Ej, dorosłym też trzeba ściągnąć śpiwory. Ry? Hmm. Dobra. Jeśli wam się odcinek spodobał, to dajcie subskrypcję i łapkę w górę, jak już mówiłam na samym początku. Pa wszystkim!